Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj obiecany odcinek z zestawami. Przygotuję dla Was trzy zestawy, których ja najczęściej używam, które w mojej opinii są najbardziej skuteczne. Co będzie Wam potrzebne do wykonania tych zestawów? Oczywiście haczyki, krętliki, stopery, żyłka główna oczywiście na Waszych wędkach, plus przypon. Od czego zaczynamy? Pierwszy zestaw to będzie metoda. Jak ja to zawsze robię? Pierwsze co nakładam, nawijam sobie na żyłkę główną stoperek. Stoperek nakładam po to, żeby ta metoda przy napełnianiu jej jedzeniem nie fruwała mi gdzieś tam dalej, prawo czy lewo, tak? Kolejnym etapem to jest założenie sobie na żyłkę główną naszego podajnika, czyli tak jak to jest w standardzie, żyłka główna, metoda, tak, mamy przełożone. Tak, nasz podajnik lata sobie luźno po naszej żyłce. Teraz tak, oryginalnie rzecz biorąc, do montażu zestawu producent dołącza zawsze do podajnika takie quick stopy, do szybkiej wymiany przyponów, quick change, przepraszam. Tutaj można to założyć sobie na żyłkę i szybko wymieniać przypon. Jeśli ktoś łowi na zawodach, bardzo przydatna rzecz. Ja na zawodach nie łowię, dlatego ja używam krętlików. Uważam, że to jest lepsze rozwiązanie, ponieważ żyłka się nie skręca. Biorę sobie mały krętliczek, albo tutaj może być nawet ten większy. O, dalej. Krętliczek. Wiążę sobie go na żyłce. Standardowy węzeł. Przykładam żyłkę. Pamiętajcie, żeby naślinić zawsze węzły, wtedy one są bardziej wytrzymałe, nie pękają. Zbędną końcówkę, która nam zostaje, obcinamy. Tak to wygląda.
No i tutaj mamy już gotową końcówkę. Do tego proponuję zakładać przypon. Przypon do metody uważam, ja używam przyponów około 8 cm. Uważam, że nie potrzeba stosować dłuższych. Także pokażę też, jak wykonać przypon. Żyłkę przyponową tutaj mamy, akurat ja używam dość miękkiego, cienkiego fluorokarbonu. Tutaj mam 0,18. Myślę, że wystarcza na małe i średnie ryby typu karpie do 2 do 3 kg spokojnie na to możecie łowić. Bierzemy sobie ilość, która będzie nam potrzebna. Tak. Do tego haczyk, jaki chcemy założyć. W tym przypadku damy obojętnie, który nam się uda pierwszy złapać. O. Standardowy węzeł haczyka, czyli oczko. Tak. Oplatamy kilka razy, 6 razy. Przekładamy przez oczko z żyłki, które nam powstało. Zaciągamy zbędny koniec żyłki. Usuwamy. Mamy zawiązany haczyk. I takim samym węzłem, jak montowałem krętlik do żyłki głównej, ja zawsze przywiązuję go takim samym węzłem do mojej metody. Tak. Kilka razy przekładam przez oczko, ślina, zaciągam zbędny koniec ucinamy, przy czym pamiętajcie, żeby zostawić sobie powiedzmy z pół centymetra tej żyłki tutaj na tej końcówce, to w niczym nie przeszkadza. A w razie gdy ten węzeł się trochę bardziej zaciągnie, ta końcówka żeby została. No i taki zestaw Tutaj przypon wyszedł trochę dłuższy, ale to wiecie, może być dłuższy, może być krótszy, ten ma akurat około 12 cm. Używam trochę krótszych, ale macie pokazane, jak to jest zrobione, tak? Do tego dochodzi, wiadomo, na haczyk dochodzą robaki lub coś takiego. A ten stoper tutaj jest po to, żeby ten zestaw nie latał sobie gdzieś daleko, bo później wiadomo, jak podnosimy wędkę, kładziemy ją na podpórkę, ten zestaw gdzieś tam zjeżdża, nie możemy go złapać, żeby napełnić koszyczka. Także to robimy po to, żeby nie latał nigdzie. Dobra, to jest jeden. Teraz pokażę Wam zestaw klasyczny feederowy z koszykiem. Czyli tego odkładamy sobie na bok całego. No i tak samo, na żyłkę główną ja zawsze zakładam sobie stoper, żeby ten koszyczek nigdzie daleko mi nie latał, tak? Pokażę Wam teraz ten zestaw. Ogólnie to jest zestaw, który jest nazywany klasycznym feederem, ale równie dobrze można z niego zrobić zestaw helikopterowy. Czyli pokażę Wam, jak to zrobić. Czyli mamy żyłka główna, zakładam jeden stoper. Teraz przekładam sobie krętlik na żyłkę. Zakładam sobie krętlik i zamykam to drugim, no to jest pusty, drugim stoperem. Pyk. Tak to wygląda. Co robię teraz? Teraz, moi kochani, robimy skrętkę. Skrętka to jest sztywny odcinek żyłki, który jest stosowany jako na przykład coś takiego jak kiedyś stosowało się rurek antysplątaniowych, teraz się tego nie stosuje, bo jest to tam jakoś stwierdzone, że te rurki jednak odstraszają trochę ryby, także jest skrętka. Myślę, że to jest lepsze rozwiązanie niż ta rurka. Ten zestaw nie wydaje się taki ciężki. Także pokażę, jak zrobić skrętkę.
Skrętka powinna mieć długość około 15 do 20 cm. Tak? Taki, żeby jeśli przyczepimy nasz koszyk do zestawu, powiedzmy on będzie tak, bo tu będzie agrafka, żeby ta skrętka była mniej więcej tej długości. Żeby nasz przypon tutaj się nie plątał, tak? Czyli robimy teraz skrętkę. Jak to zrobić? Łapiemy sobie końcówkę z tej strony żyłki, końcówkę z tej strony żyłki, o tak, i kręcimy w przeciwne strony. Skręcamy naszą żyłkę. Powstaje takie coś, widzicie? I kręcimy, skręcamy, skręcamy, aż uzyskamy taką długość, jaką będziemy chcieli. Ja to muszę zobaczyć, czy to będzie widać. Widać. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. Cały czas. O, pięknie się skręca. Trochę się przełożyła. Uciekła nam. O. Jeszcze dwa razy. Dobra. Mamy długość skrętki, na której nam zależało. Teraz na końcu wiążemy zwykły, najzwyklejszy supełek po to, żeby nam ta skrętka się nie rozwiązała. Tak? Widzicie? Skrętka jest bardzo sztywna. Proszę zobaczyć. Znaczy, jak to widać. O, tak może. Na pewno to widać. Dobra. Teraz tutaj węzeł zaciągnięty. Pamiętajcie, żeby to naślinić. Ja tego nie naśliniłem akurat, ale żeby to było naślinione. Zbędny końcówkę odcinamy. Ten zestaw dociągamy do końca. Teraz tak. Bierzemy, a to nie to, drugi krętlik. Można używać tych quick change'ów, ja używam zawsze krętlików, wtedy według mnie, mojej opinii zestaw jest lepszy, tak bardzo się nie skręca, ale mówię, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, można zastosować go jakoś inaczej, tak? Na końcówkę tej skrętki zakładamy również sobie krętlik, czyli przekładamy go przez krętlika, krętlik przez oczko i Zaciągamy. Tak. Mamy założonego krętlika. I teraz zobaczcie. Mam agrafkę. Luźną agrafkę. Tak. I teraz tak. Zakładając tą agrafkę tutaj, to miejsce, do tego dokładając koszyczek, mamy zestaw. O, ten krętlik można dać do góry. Teraz mamy zestaw klasyczny feederowy, czyli mamy skrętkę. Skrętka pięknie nam widać, jak to widać, o tak, odpycha nam cały zestaw od koszyka. Czyli mamy teraz standardowy zestaw z koszykiem, skrętka do tej końcówki dowiązujemy sobie przypon około, regulaminowo jest to 50 cm lub więcej. I teraz, jeśli chcecie sobie zrobić zestaw helikopterowy, który jest bardzo dobry do długich, dalekich rzutów, który się nie pląta, ściągacie sobie to, tą agrafkę bierzecie. Tak. Teraz tak, tą agrafkę zakładacie sobie na koniec tego zestawu. Do tego doczepiacie sobie koszyczek. Widzicie? A tutaj ściągamy tylko ten cały zestaw na dół. O, i mamy krętlik z koszyczkiem. I teraz do tego mocujemy przypon około 15 cm. I tutaj mamy zestaw helikopterowy. Nic bardziej prostego. Także to na tyle dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę i będę nagrywał więcej filmów, jak robić i jak używać wszystkich zestawów. Na razie trzymajcie się.